Do kolejnego ćwiczenia, jednego z moich ulubionych, bo najbardziej skutecznego w kwestii otwierania pachwin i rozciągania przedniego pasma uda, zaproszę Was pod ścianę. Zatem ułóżcie sobie pod ścianą matę, wielokrotnie złożoną. Możecie tam też przetransportować jakąś poduszkę, po to, żeby było Wam miło w czasie tego ćwiczenia, przynajmniej w kolano. I poproszę Was o to, żebyście zeszli na parter, weszli obydwoma kolanami na matę, po czym jedno kolano dociśnijcie tak blisko do rogu pomiędzy ścianą a podłogą, jak jest to możliwe. Stopę odprowadźcie leciutko na zewnątrz. Następnie postarajcie się drugą nogę wyprowadzić przed siebie w taki sposób, żeby pięta i kolano znalazły się w jednej linii. Kiedy będziecie już w takiej sytuacji podporu, moi drodzy, to postarajcie się teraz wyprostować kręgosłup i poszukać takiej przestrzeni na wydłużanie tego kręgosłupa w przód i w tył w taki sposób, żeby jak najbardziej sprowadzić pośladki, guzy kulszowe do ściany, która jest za wami. To się może nie wydarzyć od razu. Może się pojawić taka sytuacja, że to się nie wydarzy od razu. Wtedy, moi drodzy, możemy dążyć do takiego ułożenia, w którym pośladki będą chciały oprzeć się na pięcie stopy zadartej i położonej na ścianie. O, również tutaj pod podbicie możecie sobie włożyć coś miękkiego, jakiś materiał, ponieważ niektórzy nieprzyzwyczajeni do tej pozycji mogą mieć również pewne dyskomforty w podbiciu wbijającym się w ścianę. Zatem albo pośladki dążą do pięty, albo pośladki dążą do ściany. Wybierzcie opcję dla siebie. I jak to już zostało zrealizowane, to odpychamy się od podłogi i postaramy się jak najbardziej opuścić pachwinę nogi przedniej w kierunku podłogi. Następnie podwinąć kość ogonową i dążyć do tego, moi drodzy, żeby nasze krzyżowe kości dotarły jak najbardziej do ściany, która jest za nami. Stanowczo podpieramy się stopą, dłonie kładziemy sobie na udzie zaplecione w koszyczek, barki odciągamy od uszu. No i moi drodzy, staramy się teraz podwinąć kość ogonową i dążyć do tyłu pochylenia miednicy. Wdech, czubek głowy wyciągamy jak najbardziej nad kość ogonową, kładziemy plecy na ścianie, a z wydechem wyciągamy kość ogonową jak najbardziej przed siebie. Pachwina nogi z przodu jak najbardziej w dół. No i proszę Państwa, oddychamy. To ćwiczenie może się tak zdarzyć, że nie od razu uda Wam się dotknąć plecami ściany. Może się tak zdarzyć, że ciało będzie pochylone, że będziecie w ogóle dążyć do tego, żeby podpionować kręgosłup, a potem będziecie rzeźbić stopniowo ułożenie miednicy do tyłu pochylenia. To jest zupełnie naturalne, nie należy się tym przejmować, trzeba sobie dać czas. To ćwiczenie oczywiście zawsze musimy wykonywać na mocno rozgrzanym ciele i Spędzać tutaj przynajmniej minutę, dwie nawet, po to, żeby te wszystkie przykurcze, które zalęgły się w naszym ciele, w tej pozycji miały okazję puścić. Otwarta pachwina, otwieramy mocno przód uda. Pośladki przytulone do ściany, kość ogonowa do przodu, krzyż i lędźwie przytulamy do ściany, maksymalne tyłopochylenie miednicy. Głęboki wdech i wydech, po czym schodzimy rękami z powrotem na matę. Nogę, która była z przodu, prowadzimy, moi drodzy, na ścianę, a tę nogę, która była na ścianie, wyprowadzamy do przodu. Kolano nad piętą. I również postawimy sobie za cel wyprowadzenie prostego kręgosłupa do przodu i do tyłu. I tak prowadząc ten kręgosłup przód, tył, przód, tył, będziemy zmierzać naszą miednicą, moi drodzy, do ściany, która jest za nami. Pamiętajcie o tym, żeby kolano było jak najbardziej dociągnięte do rogu pomiędzy ścianą a podłogą. Jeżeli uda się wprowadzić miednicę bezpośrednio guzami kulszowymi na ścianę, to cudownie, wtedy pięta jest po zewnętrznej stronie. Jeżeli jest to za dużo, dążymy do tego, żeby pośladek łączył się z piętą. Ćwiczenie potem w przebiegu wygląda dokładnie tak samo. Jedyną różnicą jest to, że w dążeniu do tyłu pochylenia miednicy zależy nam na tym, żeby kość ogonowa i czubek głowy był w jednej osi. Prawda? Tutaj w tej pozycji nie będziemy dążyć do tego, żeby krzyż dotykał do podłogi. Krzyż dąży do podłoża, ponieważ, jak wiadomo, ten dystans jest zbyt duży między miednicą a ścianą. Ale stopniowo oczywiście możemy dążyć do tego, żeby ta miednica do podłogi, do tylnej ściany została dołożona, ale najlepiej sprawdzić sobie możliwość naszej miednicy i rozciągnięcia pachwiny oraz przodu uda w tej kwestii w pozycji podporu i wtedy wybrać odpowiednie ułożenie. Kiedy to już mamy opanowane, wtedy odpychamy się od podłogi, dłonie zaplecione w koszyczek lądują na udzie, pachwina oczywiście nogi przedniej jak najbardziej do podłogi, a miednica do tyłu pochylenia. Pięta tutaj u mnie idzie zewnętrzną stroną i odpychamy się mocno stopą, mocno rękami. Z wdechem czubek głowy oddala się od kości ogonowej, z wydechem tyło pochylona miednica. No i moi drodzy, trwamy w tej pozycji i to nas przepełnia szczęściem. Oczywiście bierzemy głęboki wdech i wydech. Zawsze to ćwiczenie na rozgrzanym ciele i oczywiście, moi drodzy, minuta przynajmniej, a najchętniej dwie i wtedy taktycznie to wszystko będzie elegancko puszczać. Jeżeli na początku, pierwszy raz robiąc te ćwiczenia, napotykacie na duży opór, nie martwcie się tym, ten opór z czasem ustąpi. Widziałam wiele osób, które przy pierwszym podejściu w tym ćwiczeniu w ogóle nie było w stanie go utrzymać. Ten ból pachwiny, kolana, niemożność wyprostowania pleców graniczyła Z ogromnym dyskomfortem. Po czym po kilku dniach regularnego powtarzania, po kilku tygodniach okazało się, że ta pozycja jest całkiem osiągalna. Głęboki wdech, wydłużam się z wydechem pachwina dół, dół brzucha, pachwina w dół i dół brzucha oczywiście do tyłu pochylenia miednicy. Świetnie. Odkładamy ręce, moi drodzy, na matę. Świetnie. Po czym możemy sobie przejść na naszą matę wiodącą i będąc na naszej wiodącej macie, rozszerzyć kolana na szerokość wyżej wzmiankowanej maty, opuścić pośladki w stronę pięt, otworzyć klatkę piersiową, opuścić ją jak najbardziej w stronę podłogi, ułożyć czoło, nos albo brodę na podłodze i odpocząć chwilkę w pozycji dziecka. Niech każdy wdech wydłuża Was, a wydech powoduje, że ciężka miednica opada sobie w stronę podłogi. Oddychamy, odpoczywamy. Klatka piersiowa dotyka podłogi albo zbliża się do niej tak bardzo, jak to jest możliwe. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Po czym przybliżamy sobie, moi drodzy, łokcie do kolan. Wchodzimy do klęku podpartego. Łączymy, przybliżamy właściwie kolana, stopy kolana na szerokości bioder, wdech plecy wklęsłe, wydech plecy okrągłe, następnie plecy neutralne, zadzieram stopy do poziomu flex i ustawiam sobie psa z głową w dół, moi drodzy. Przełamuję się w pachwinach, wydłużam czubek głowy i delektuję się pozycją. Pięty lekko szerzej niż palce, palce u stóp dobrze dociśnięte, pięty dążą do podłogi albo na niej leżą, nogi w kolanach jak najprostsze, przełamane pachwiny, mocny dół brzucha, mocne dolne, proszę Państwa, żebra. No i sobie pracujemy w tej pozycji nad rozrywaniem maty, nad rozluźnianiem czubka głowy, ale też, proszę Państwa, nad odprężeniem, ponieważ przypominam, że pies z głową w dół jest pozycją relaksującą. Oddychamy. I jeszcze raz głęboki wdech i wydech. Wracamy kolanami na ziemię do pozycji klęku podpartego, moi drodzy.